Jak sobie poradzić z sytuacją, w której się znajdujemy? Szalejąca pandemia, obawa o siebie, obawa o najbliższych, obawa o biznes, o to, że musimy nagle zacząć działać w sieci, no i w związku z tym jest nam ciężko. W związku z tym potrzebujemy budować odporność psychiczną. I jak tą odporność psychiczną budować? Dzisiaj trochę o tym. Ja od paru lat badam już odporność psychiczną testem M T Q czterdzieści osiem. Oczywiście omawiam ją i y, razem z, ze swoimi klientami tworzymy strategię wzmacniania ich odporności psychicznej, ale również posługuję się samą teorią, która doprowadziła do stworzenia testu. Teorię, teorię stworzył profesor Peter Clough razem z Dagiem Strycharczykiem, z którym opracowali test i stworzyli książkę Odporność psychiczna, strategie i narzędzia rozwoju. Książka mówi o tym, dlaczego pomimo tych samych umiejętności, wiedzy i doświadczenia niektórzy z nas lepiej radzą sobie ze stresem, presją i wyzwaniami. Mówi o odporności psychicznej i o tym, czym ta odporność jest. Oczywiście koncepcja profesora Clough powstała na podstawie bardzo wielu teorii psychologicznych, między innymi teorii sprężystości psychicznej, czyli rezyliencji, tego jak radzimy sobie po porażkach, jak szybko podnosimy się po porażkach, bo rezyliencja to jest ta cecha, która mówi o tym, jak szybko dana osoba podniesie się psychicznie po ciężkim wydarzeniu. I druga teoria, taka dosyć kluczowa dla stworzenia koncepcji odporności psychicznej profesora Clough, to jest teoria twardości psychicznej profesor Susan Kobasy, która badała ludzi, menadżerów tak naprawdę, którzy nie chorują po trudnych przejściach. Druga grupa chorowała po trudnych przejściach i Susan Kobasa wytypowała cechy, które decydują o tym, że ludzie po przejściu trudnych wydarzeń nie chorują. Profesor Clough dołożył do tego kawałek swojej teorii, no i powstała bardzo spójna koncepcja. I o tej koncepcji troszeczkę w tej chwili zacznijmy może od tego, czym odporność psychiczna jest, a co jest na drugim krańcu kontinuum. Z jednej strony mamy psych- odporność psychiczną, a z drugiej strony, jeżeli nie mamy tej odporności psychicznej, to co mamy? To mamy wrażliwość. Wszyscy na pewno jesteśmy w stanie wyobrazić sobie artystę, bo tak najłatwiej wytłumaczyć wrażliwość wrażliwego człowieka, który swoje myśli, swoje przeżycia, to co odbiera od świata i to co odbiera z wnętrza, przelewa na papier.
Osoby wrażliwe to właśnie osoby działające tak jak artyści, bardzo głęboko wszystko przeżywający, bardzo y, czule reagujący na wszystkie bodźce z zewnątrz, więc wszystko, co jest trudne, będzie jeszcze trudniejsze. W związku z tym, jeżeli mają działać skutecznie i działać jeszcze do tego pod presją, to być może osiągną to samo, co osoby odporne psychicznie, ale dużo, dużo większy koszt poniosą tego działania. Natomiast osoby odporne psychicznie to są ludzie, którzy mają jakby nieprzemakalny płaszczyk na sobie, taki rodzaj wewnętrznej, psychologicznej broni, która powoduje, że nie przyjmują do siebie tak wielu problemów, tak wielu bodźców, tak wielu stresorów, że potrafią się bardziej skoncentrować na celu, na zadaniu, które mają do wykonania i wykonać go dużo mniejszymi kosztami. Dlatego odporność psychiczna to jest koncepcja, która jest wysoko, szeroko stosowana w biznesie, szeroko stosowana w sporcie, w medycynie. No i teraz należałoby się zapytać, to w takim razie co ja mam robić, żeby tą odporność psychiczną wzmocnić? No przede wszystkim poznać czynniki, które się na nią składają. A są cztery takie główne czynniki i mogłabym je tutaj szybciutko wymienić, natomiast zaproponuję coś innego, troszeczkę poruszę Państwa wyobraźnię i zaproszę. Wyobraźcie sobie, że jesteście trenerami surfingu. Przychodzi do Was grupa ludzi. Wszyscy są równie sprawni fizycznie, wszyscy są wygimnastykowani, wszyscy są w doskonałej formie. Natomiast każdy różni się psychiką. Jak wygląda nauka surfingu? No, jak ta grupa będzie się sprawowała w czasie tej nauki? Jedni będą się zniechęcać, będą gdzieś rzucać swoją deskę na plażę, będą się burzyć, bo przecież nie wychodzi im, przecież nauka opiera się na ciągu błędów, ciągu doświadczeń. Drudzy pokonają te trudności dużo łatwiej. No i teraz, jeżeli chcemy wyprowadzić tak naprawdę z tego doświadczenia teorię odporności psychicznej i składników, które się na nią składają, to należałoby zapytać, to w takim razie jakie cechy mają te osoby, które się łatwiej nauczą surfować, szybciej i poniosą mniejsze koszty, które szybciej osiągną sukces. Dam Państwu dosłownie parę sekundek, żeby się zastanowić, bo to takie bardzo zdroworozsądkowe składniki. Teraz bardzo proszę pomyśleć.
I jeżeli już, to być może przyszło Państwu do głowy, że osoby, które odniosą sukces w nauce surfingu najszybciej, najłatwiej, to osoby, które doskonale zarządzają swoimi emocjami, które się tak bardzo nie poddają, nie denerwują, jak się coś dzieje dookoła złego, niepokojącego. One czują, że kontrolują swoje emocje. No i faktycznie tak jest. Pierwszym elementem, który składa się na odporność psychiczną, jest poczucie kontroli, czyli to, na ile ja mogę kontrolować swoje emocje i na ile ja czuję, że zarządzam swoim życiem, że zarządzam tym, co się dzieje w danym momencie. Czym mogę zarządzić? Jeżeli nie zarządzam deską tak do końca, to może mogę tylko trochę, tylko w jakimś zakresie, tylko na niej klęknąć. Natomiast na pewno mam wpływ na to, co się ze mną dzieje. I jeżeli mam poczucie kontroli, poczucie wpływu nad życiem, to już jestem mocniejszy psychicznie. Być może przyszło Wam do głowy, że tacy ludzie pewni siebie nauczą się szybciej surfować. No i to też prawda, to jest drugi składnik teorii profesora Clougha. Osoby pewne siebie, osoby, które są pewne siebie zarówno swoich kompetencji, jak i pewne siebie w relacjach z innymi, szybciej odnoszą sukcesy i łatwiej osiągają to, co chcą osiągnąć. Są odporniejsze psychicznie. Trzeci element odporności psychicznej, trzeci składnik, i być może o tym Państwo pomyśleli, to zaangażowanie. Zaangażowanie to jest taka cecha, która mówi o tym, czy dana osoba potrafi sobie stawiać cele i czy te cele, jeżeli już postawi, konsekwentnie realizuje. Czyli w zaangażowaniu jest stawianie celi i dowożenie tych celów. I czwarty składnik, podejście do wyzwań. Czy wyzwania traktujemy jak zagrożenie, czy jak szansę? Czy ucząc się surfingu zakładamy, że to jest fajna zabawa, mam szansę się nauczyć, czy że zaraz pewnie coś mi się stanie, to jest niebezpieczne, to jest kolejna rzecz, w której się nie wykażę, pewnie mi coś nie wyjdzie. Na to, jak podchodzimy do wyzwań, w dużym stopniu składa się też to, czy zdajemy sobie sprawę, jak przebiega proces nauki, że w procesie nauki jest przecież wiele porażek i czy umiemy się podnosić po porażkach. Czyli mamy tak naprawdę cztery elementy. Pierwszy element na samym początku to była kontrola, poczucie kontroli nad życiem i nad emocjami. Drugi element pewność siebie, pewność swoich kompetencji, pewność siebie w relacjach. Trzeci element to by było to, czy jesteśmy gotowi podejmować wyzwania. I czwarty, zaangażowanie. Czy i jak bardzo angażujemy się w to, co robimy.
No i to by była cała teoria odporności psychicznej, o tym, jak ją przełożyć na obecny czas, na sytuację zagrożenia koronawirusem w następnym nagraniu. A jeżeli ktoś sobie chce coś doczytać, to pod spodem link do bloga, w którym poczytają Państwo również o tym, w jaki sposób można się skontaktować, zrobić badanie odporności psychicznej. Zapraszam i do usłyszenia następnym razem.